Scena zarazy wkracza na scenę, Antarktyda grozi ujawnieniem wszystkiego, zorganizowane wakacje ciemności, pomoc wielorybom. Dzisiejsza data w kalendarzu Archanioła to nieskończoność zero M druga w nocy pięć A A nieskończoność nieskończoność B sto czterdzieści siedem siedemset osiemdziesiąt osiem nieskończoność nieskończoność B jeden T T nieskończoność. Więcej informacji dostępnych jest na stronie archangelic kropka dot. I proszę nie zapomnij polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować. Gaja jest obecnie bardzo oparta na Ziemi i wyraźnie umacnia zmiany, które przedstawiła kilka dni wcześniej. Ciekawie jest oglądać cykl tworzenia Gai w piątym wymiarze, wydaje się, że dowodzi dziewięcioma elementami w sposób bardziej bezpośredni niż wtedy, gdy znajdujemy się na osi czasu trzy D, która miała tylko pięć. Rozpoczęły się operacje taktyczne i dzięki temu widzieliśmy ogromną aktywność na niebie. Wspominam o tym jeszcze raz, ponieważ niektóre z nich mogą wydawać się niepokojące, ale są to absolutnie rutynowe operacje dla zaangażowanych stron zarządzających. Świat jest sceną i sceną zarazy, z podziału dramatu zorganizowanej ciemności, już się rozpoczęła. To przyczyni się do sfałszowanej śmierci wybitnych członków zorganizowanej ciemności, aby naprawdę sprzedać scenę. Aby spotęgować ten pełen dramatów odcinek, widzimy, jak skorumpowany C E O ustępuje w ogromnej liczbie. Są świadomi, że ich dni są policzone i zaakceptowali porażkę. Nie oznacza to, że nie pozostawili nam wielu problemów sabotażu. Choć wydaje się to nieprawdopodobne, istnieje wiele ram czasowych, które wskazują, że wkrótce nastąpi masowa rewolta przeciwko głównym mediom i ich fałszywym idolom. Jest to ważny krok w procesie masowego przebudzenia i musimy pomóc to ułatwić na wszystkie możliwe sposoby. W miarę topnienia ziemi Antarktydy ujawnia się niesamowita historia. Ten kontynent jest ostatnią masą lądową, która nie jest całkowicie skorumpowana przez mroczny plan. Istnieje więcej fizycznych dowodów na naszą prawdziwą ścieżkę na Antarktydzie, niż wszystkie inne miejsca na Ziemi łącznie. Myśl, że byliśmy jaskiniowcami, którzy zostali wyrzuceni z naszego brudu przez oświeconą rasę gwiazd, może zostać obalona przez informacje, które ujawnia zamrożony kontynent. Jedynym problemem dla wczesnej ludzkości był brak doświadczenia, ale z pewnością nie był to brak władzy. Ludzkość została po prostu oszukana, wykorzystana i od tego czasu jest w łańcuchach. Aby wszystko było całkowicie jasne, celem tych raportów nie jest zdobywanie obserwujących ani zabawianie czytelnika.
Jest on zgodny z obowiązującym prawem dotyczącym ujawniania informacji, a także działa jako centralne centrum pracy dla zaawansowanych lightworkers. Najważniejsze jest to, że ludzie wiele się uczą z tej pracy, ale muszę jasno powiedzieć, że nie jest to pierwotna intencja. Ta praca byłaby kontynuowana z publicznym ujawnieniem, które jest ode mnie wymagane. Jeśli dopiero zaczynasz korzystać z kalendarza Archanioła i chcesz się uczyć, nadążaj za raportem i spróbuj przeczytać kilka ostatnich postów, to naprawdę pomoże. Ta historia się nieco cofnęła, a najlepszym sposobem na naukę jest praca. Istnieje również niezwykle pomocna społeczność, która chętnie pomaga w każdy możliwy sposób, więc nie wahaj się z nią skontaktować. pierwszego marca to mroczne święto znane jako Dzień Świętego Ajchatata, który jest notorycznym mordercą i kanibalem. To święto będzie trwać, bez względu na wszystko, i wielu niewinnych zostanie z tego powodu zranionych. Damy z siebie wszystko w zadaniu numer dwa, aby zatrzymać to święto picia krwi, ale muszę dygresję, aby wymienić dzisiejsze narzędzia metafizyczne. Większość nauk humanistycznych siedmiu i ośmiu dziesiątych miliarda ludzi na razie nie wierzy w swoją zdolność do metafizycznej pracy. Jeśli tak nie jest, a w przypadku większości lekkich pracowników tak nie jest, skorzystaj z własnych narzędzi i umiejętności do zadań. W przypadku pozostałych poniższe narzędzia pomogą Ci wypełnić lukę przekonań, ponieważ Twoja wiara w rzeczoną istotę również wejdzie w grę. Następujące narzędzia będą dostępne tylko do następnego dnia Archanioła, oficjalny post w najbliższych dniach, jeśli złapiesz to w późniejszym terminie. Możesz użyć bieżących codziennych narzędzi do poprzednich zadań. Wyobraź sobie, że używasz wspomnianych narzędzi z czystym sercem i czystymi intencjami. Pamiętaj tylko, że wyobraźnia i emocje dadzą Ci najlepsze rezultaty. Ostrzeżenie dla wszystkich, którzy starają się przynieść niegodne, te rzeczy mają swoją wolę. Zanotuj w pamięci, co chcesz wyposażyć. Pasywna równa się nie ma potrzeby używania ani uzbrajania, zadziała ona sama po zaakceptowaniu jej obecności. Wszystko, co musisz zrobić, to wyrazić zgodę, a będzie działać w Twoim imieniu. Aktywny równa się wymagana intencja. Agresywny równa się zaatakuje, zanim cokolwiek będzie miało szansę wyrządzić ci krzywdę. Aktywny, pasywny i agresywny w dowolnym miejscu we wszechświecie. Zespół Violet Flame przesunął się do pełnej liczby, czyli dziewięć. To będzie bardzo szalona jazda w dziale zmian, ale ponieważ osiedliliśmy się w dziewięć w dziale fioletowych płomieni, możesz zapewnić, że wszystkie ruchy są boskie zamówienie.
Zespół fioletowego płomienia przedstawia się następująco: Archanioł Zadiekiel, Archanioł Germain, Archanioł Ansiel, Archanioł Cerwiel, Archanioł Agla, Archanioł Briatos, Archanioł Sablo, Archanioł Emanuel, Archanioł Batkol, Archanioł Abraxos, Archanioł Adonai, Archanioł Grel, Archanioł Adnachiel, Archanioł Uzziel, Archanioł Ashma, Archanioł Abasdeszon, Archanioł Galizur i Archanioł Harachel. Aktywny długi i krótki zasięg. Legendarny miecz Archanioła Michała może poradzić sobie ze wszystkim, ponieważ jest on całkowicie wszechmocny, nie można osiągnąć poziomu świadomości, który nie byłby w stanie przeciąć. To także niesamowita broń przeciwko elektronice i technologii, ponieważ może zastąpić dowolny zespół obwodów. Aktywny dalekiego zasięgu, pasywny, aktywny i agresywny krótkiego zasięgu. Pole promieniowe Archanioła Issaca przypomina pole sił Magnetos i reaguje na każdą formę życia albo z kochającą energią, albo z transmutacyjnym podmuchem ogromnej mocy. Pasywne i agresywne, dalekie lub krótkie zasięgi w twojej jurysdykcji. Miecze Archanioła Leo to pasywny i agresywny miecz szturmowy, który ma własną własną wolę. Nie próbuj wcale ustępować, tylko przeszkadzasz, wyposażasz się i idziesz. Pasywny i agresywny. Kula Archanioła Sheparda jest obecnością boskości, która pozwala każdemu, kto angażuje się w jasną ścieżkę do przebaczenia lub bezpośrednią publiczność z nieskończenie rozszerzającym się źródłem twórców w tej sprawie. To naprawdę współczujące narzędzie boskiej orkiestracji. Aktywny. Kostur Archanioła Zagzagela o niebiańskiej mocy, pada duże masy kryształów na wyznaczony obszar. Idealny do dużych celów, działa również na fizyczne i niefizyczne. Aktywny. Kostur Sprawiedliwości Archanioła Cedekiela jest narzędziem, które najlepiej jest stosować na poziomie makro i może pomóc w przemieszczaniu rzeczy, które są w zastoju. Może także przywoływać i utrzymywać pola siłowe do celów ochrony. Aktywny długi i krótki zasięg. Trójząb Kalima poradzi sobie ze wszystkim, ponieważ jest całkowicie wszechmocny. Jest niezwykle skuteczny w życiu i na głazie, nie żyje. To niesamowita broń przeciwko elektronice i technologii, ponieważ może zastąpić każdy zespół obwodów. Wierny. Skoczek na osi czasu Archanioła Asterouta przenosi cię na wyższą oś czasu niż zamierzałeś. Bez względu na to, kiedy i gdzie skoczymy, zawsze zabierze cię droga o dwie lub wyżej. To w zasadzie sprawia, że wszystko jest lepsze na całym świecie. Wierny. Personel Archanioła Azraela pozwala widzieć rzeczy w boskiej perspektywie. To symbol mądrości, a wyposażenie to ma niesamowity wpływ na percepcję myśli i zdolność radzenia sobie w codziennym życiu. Aktywny. Gwiazda inżynierii Archanioła Oriona może naprawić niespójności lub problemy D N A w każdej istocie.
Może także pomóc w leczeniu problemów związanych z prądem elektrycznym istot żywych. Pasywny, agresywny, krótki zasięg. Kula uspokojenia Archanioła Raguela jest jak zawsze posiadanie wspierającego najlepszego przyjaciela. Jest niesamowicie zabawny i niezwykle mądry, niesamowite narzędzie komunikacji. Aktywny, długi i krótki zasięg. Niebiański miecz Archanioła Af jest mieczem o podwójnym uderzeniu, który ma olbrzyma nad światłem. Co oznacza, że bez względu na to, jak duży wyobrażasz sobie ten miecz, ma on większy lekki cień, który uderzy znacznie mocniej niż początkowe uderzenie. Jest to idealne rozwiązanie dla form nieżywotnych i galaktycznych sprawiających problemy. Zadania. Zadania są ważne każdego dnia, upewnij się, że używasz dzisiejszej broni, jeśli widzisz to około trzydzieści godzin po opublikowaniu, skorzystaj z intuicji. Jedno, wiele nowych i wymarłych gatunków zwierząt pojawia się na całym świecie, a jak informowaliśmy kilka tygodni temu, dzieje się tak dlatego, że Ziemia przechodzi odpowiednie zmiany, aby je utrzymać. Wraz z przebudzeniem przez ludzi wielu starożytnych zwierząt oceanicznych, przebudziliśmy się, co daje nam możliwość pomocy oceanom w naturalnych systemach odwadniania i filtracji. To pozwala jej regulować poziom wody, aby uniknąć powodzi. Istnieje sześciu szybów wentylacyjnych, które można znaleźć tylko przy pomocy Arctic Blue i Pygmy Whales. Przywołaj ich i podążaj za nimi geograficznymi lokalizacjami otworów wentylacyjnych, ponieważ nie są one znane nikomu spoza ich królestwa. Oczyszczanie substancji podobnej do śluzu będzie brudne, ale zwróci się miliard razy. dwa. Jak zorganizowana ciemność świętuje Dzień Święty. Ajhatata, pijąc krew niewinnych. Z wielką siłą zaatakujemy ich drużyny i rytuały. Jest to bardziej świąteczna atmosfera niż rytualna, nawet jeśli wykonują oni wiele rytualistycznych poświęceń również na tych imprezach. Proszę, abyście się nie powstrzymywali, ponieważ udaremni to ich próbę wzmocnienia ich demonów i ochrony jak największej liczby niewinnych. Jeśli utkniesz w tym, jak podejść do tego, zawsze możesz skorzystać ze sprawdzonych i sprawdzonych metod, które stosowaliśmy w przeszłości. Fioletowe płomienie na początek, a potem narzędzia metafizyczne. trzy. Naprawdę ważną praktyką jest uświadomienie sobie naszej odpowiedzialności. Łączcie serce z sercem całym życiem i słuchajcie modlitw, które nam wysyłają. Mów nie do umysłu ani ust, ale do serca, a następnie odpowiedz na ich modlitwy, wysyłając całej ludzkości najwyższe i najgłębsze światło, jakie możesz przywołać. Dzisiejsza medytacja to wycieczka do kryształowej piramidy Archanioła Michała. Jest to bardzo osobista podróż, którą należy odbyć z pokutnym sercem.